Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu, mamy połowę grudnia i witam Ciebie na dżem. Jak na grudzień, powiem szczerze, frekwencja jest zarąbista, mimo że dżemik jest mały, kameralny, to chłopaki przyjechali. Są tutaj, chłopaki są tu, mnóstwo chłopaków pod drzewem, także lecimy z sysyjką. Zaczniemy sobie od małej treningówki. Jest ogólnie strasznie dzisiaj zimno, twardo i szybko. Do tego zaczniemy sobie barkiem. Teraz myślę, że poprawimy na dwa. Lecimy sobie z trójeczką. Pyk. Pyk.
Pozdrawiam mamę i tatę. Oj, cudownie. O!
Będą trzy?
Myślę, że tak.
No co ty dajesz? Jo! To były trzy? No co ty?
Pierwszy raz w życiu.
Co?
Słówka progresu. Polecam, Chojnica.
<laughs> Jest luks. Kamerkę wyciągnąłem dosyć późno. To dużo osób zdążyło już pojechać na drugą miejscówkę i za chwilę się na nią skierujemy, ale jeszcze chcę wam pokazać dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że pyknę sobie salto. Dobra. Strzelimy sobie jeszcze jedno. Takie bardziej na chillku. Elegancko. I w poprzednim odcinku pokazywałem wam, jak robiliśmy rozbudowę tej chopeczki. Tam fajnie ziomale podsypali to lądowanie małej treningówki. I robiliśmy jeszcze lądowanie i wybicie dużej hopy. I wygląda to naprawdę kozacko. Koło nam troszeczkę zmroziło. I a propos mrozu, jest dzisiaj dosyć zimno. Temperatura jest na pewno na minusie. Mówiłem wam, że nie będę tutaj tego zaklepywać. I to jest twarde jak kamień, dlatego dzisiaj tutaj się wstrzymaliśmy troszeczkę ze sztuczkami, polataliśmy troszeczkę bokiem na chillku, żeby się tutaj czasami nie wywracać. Także pokażę wam za chwilę z P O V, jak wygląda skok teraz tą hopą, jak już jest poprawiona. A a propos poprawek, to nie widzieliście tego w poprzednim odcinku, aby zostało zrobione. Na wybicie położony dywan. Spytałem się was na Instagramie, czy dywan kładziecie miękkim do dołu, czy miękkim do góry. W ankiecie wyszło, że miękkim do góry.
Żeby ładnie wyglądało, ale ogólnie na priv dostałem mnóstwo wiadomości, że e, miękkim do dołu ma więcej sensu, że to trochę lepiej trzyma wilgoć, że trochę lepiej ten piasek pod spodem się ubija. E, dlatego ja też zadecydowałem, że e, miękkim jest do dołu. Tutaj jest taka miękka wyściółka, a tym twardszym jest tutaj. I pod płytami jest jeszcze zastosowana taka, takie płyty, takie sklejki są. I powiem wam szczerze, że mega dużo to dało, bo tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, koło wchodziło na tyle, a teraz jest sztywniutko, jeszcze to wszystko ściął mróz, także pokażę wam, jak wygląda locik na dużej hopie. Ok, lecimy dużą hopę. Na dużą hopę daję sobie dwie korby i to powinno wystarczyć. Cyk jedna, cyk druga i lecimy. I idealnie w lądowanie, ale lądowanie jest dzisiaj pieruńsko twarde. Nawet jeżeli się lądowanie nie doleci i się skejsuje, to w ogóle nie widać śladu na półce, że się skejsowało lądowanie, no. Także dzisiaj jest hardkorowo, ale zasadzę sobie jeszcze jeden skok na chillku. Dobra, lecimy dur. Dwie korbeczki. Tutaj chill i tutaj cyk. I na poprzednim odcinku mówiłem wam, że czuję się taki troszeczkę e, skostniały, <laughs> to e, wtedy się nie czułem skostniały, teraz się dopiero czuję skostniały, bo temperatura jest już na minusie i jest takie uczucie, takie kurcze, nie do końca człowiek ma ochotę walić sztuczki i się wywracać, lepiej sobie polatać na chillku bokiem. To jest ta pora roku, gdzie gleby bolą dużo bardziej i konsekwencje tych gleb są dużo gorsze, bo jest twardo, człowiek jest mniej rozgrzany, mniej jest tej takiej mobilności w mięśniach i we wszystkim, lądowania są twardsze, więc trzeba mieć to na uwadze, dlatego zima często nie jest miesiącem progresowym, ale jest miesiącem, żeby przeżyć. Zima. Mówię zima, a jeszcze nie ma tak naprawdę zimy, bo dopiero za chwilę. Ale jak to oglądacie, to już jest, więc trzymajcie się tam w tej Polsce. Wow! Pyk!
To jesteśmy u Bubu na vlogu. Whipka.
Poda jakiegoś fajnego whipka. Boczkiem dla widza. Okej, lecimy. Strzelnica Dirt, pierwsza hopa, bije idealnie do góry. W międzyczasie wleciały dywany i wszystko działa naprawdę dobrze. Oprócz tej drugiej, drugiej hopy, którą planuję rozbudowywać za jakiś czas, troszeczkę pozmieniać to wybitko. Pyk.
Three mens, one carpet.
Miejscówka progresu.
I przenosimy się do studia, do świeżo wyremontowanego studia, ale o tym później. W dniu dżemu mało nagrywałem, ale dzięki Błażejowi i klipom, którymi się podzielił, jest dzisiaj co oglądać i jest dzisiaj co wspominać. Wielkie dzięki, Błażej, za udostępnienie tych klipów. Wrzucę Wam link do Instagrama Błażeja w opisie tego filmu. Z tego miejsca podziękowania również dla Jacka za obszerną fotorelację z tego dnia. Warunki pogodowe nie były łaskawe i na pewno zamarzały ręce podczas robienia tych fotek, ale jest dzisiaj co podziwiać. Jeżeli jeszcze nie widziałeś zdjęć z tego eventu, a byłeś, to duża szansa, że się załapałeś, więc podrzucę link w opisie do galerii. I nie zapomnijcie pooznaczać fotografa, bo to dosyć ważne. I z tego miejsca wielkie pięć dla każdego, kto w ostatnich tygodniach wpadł i pomógł nam kopać na miejscówce, czy pograbił liście, czy zrobił cokolwiek dla rozwoju spota. To wiele dla mnie znaczy, że nie muszę tego robić sam i mega jaram się, że jest z kim pracować i jest co robić. A co robić będzie, bo plany na rozwój miejscówki są dosyć grube. Ale o tym w innym filmie w sumie. I ostatnie ogłoszenie tyczy się dwa six Playera. Jeżeli szukasz roweru w okolicach trzy i pół tysiąca złotych, dirtóweczki sprawdzonej od sprawdzonego sprzedawcy, to dawaj znać. Link do ogłoszenia wrzucę gdzieś w O L X-ie. Ogólnie jest to rama, na której nauczyłem się trzysta sześćdziesiąt trzy bar spinów i wielu innych sztuczek. Rower poskładałem niedawno na nowym amortyzatorze, nowej kierownicy, coś tam jeszcze nowego wleciało, także zachęcam do zakupu. Myślę, że w tych pieniądzach jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko rower, który można już normalnie sadzić sztuczki na hopach, a nie się bać, że się coś rozpadnie. Także, także polecanko, jak po świętach wpadło Ci trochę kasy, to, to rozważ tą opcję. A sprzedaję, ponieważ przyszły rok w dziewięćdziesięciu procentach spędzę na Shine. Mam grube plany, grube pomysły i pora, żeby dwa six Player cieszył i dał tyle radości kolejnej osobie, co dał mi. W najbliższym czasie na rejon trafi film z remontu rowerowni. Będzie to dosyć gruby film. Nigdy wcześniej nie robiłem tak zaawansowanych prac remontowych. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć taki film na kanale. Ja go nagrałem, ale nie jest to stricte tematyka rowerowa, chociaż trochę dotyczy miejsca, w którym się obracamy, więc dajcie znać, czy wrzucać taki film na przyszły tydzień.
Co do następnych filmów, to stwierdziłem, że warto by było nagrać podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wydarzyło się tam sporo i przy tej okazji chciałbym, żebyście zadali mi pytania na Q and A. Jeżeli jest coś, co Was interesuje w tym, co robię, czy w mojej jakiejś osobowości, czy po prostu macie pytania, to kierujcie je tutaj w komentarzach poniżej, pytania do Q and A. A jako że jest to ostatni film w tym roku, widzicie go w Sylwestra, to nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam wszystkiego, co dobre w nadchodzącym roku, tony progresu, przełamania się na nowych hopach, na nowych przeszkodach, bo w sumie czego Wam więcej mogę życzyć, jak jesteśmy na kanale rowerowym, no to życzę Wam progresu przede wszystkim i bezpiecznych lądowań, bo, bo mając to, cała reszta się ułoży, takiego jestem zdania, więc tego Wam życzę. A my widzimy się za rok z fartem. Sorry, nie mogłem się powstrzymać. Elo!
Miejscówka progresu.